Witam, witam. Rozrzutniki przygotowane do akcji Obornik. Czekamy tutaj na kolegę mojego. Wpadnie z turem, załaduje. Także nie trzeba już będzie się bawić i przepinać tego w koło. Sprzęt przed chwilą przesmarowany, przejrzany. Także no co, widzimy się już na polu. New Hollandzik T4 65. A tutaj Ojczulo będzie drugi przejazd robił. Widzicie, susza jak nie wiem. No co, jeżdżę jedyneczką. Ja wiem, jakieś pewnie 4-5 na godzinę to będzie. No i na trzeci numer, nie wiem czy widać. Kto ma taki rozrzutnik, to może ma właśnie odwzorowanie. O, stwierdził, że za mało idzie, trzeba podkręcić. Moja szkoła.
No i właśnie tutaj mały rozrzutnik jest nam po to potrzebny, żeby wszystko było ładnie w kant zatrzęsione, a nie tutaj, że dwa pierwsze rządki czy coś będą mniejsze tej kukurydzy od drogi czy od miedzy od sąsiada. Jest taka zasada, że kukurydza musi być ładna od sąsiada i od drogi, a żeby w środku pola to wiadomo. <laughs> Tak? Także my już tutaj praktycznie kończymy pierwszą rejeczkę i zaraz lecimy tam dalej, w oddali jest druga. Zetorka trochę obmyłem po siewach. Całkiem inaczej się prezentuje.
Dobra, kiedyś to przecież były śniegi, to kurde. <clears throat> Coś tam cię złapałem, słońce świeci, niewiele widać.
No niewiele widać.
Ja patrzę, tu trzeba 5 rozrzutników.
Albo 6.
Jak tam ci starczy w tej z powrotem, ale znowu powiem ci, jest ten. Tam jest mniej tego gnoju.
Dobra, u sąsiada za miedzą jest, czy chapnie ze dwa, to nawet nie zobaczy.
No ale w silosie na pewno jest 3, po 2 to 5. To jakby tamto ci tam starczyło, jeszcze jeden byś dał tu, to co z domu starczy. Byłoby wszystko wywiezione,
Nie no, myślę, że tamta to spokojnie starczy na
bo tam mi się zdaje, że dwa razy.